Siema, tutaj Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest kolejny odcinek draftu do chwały i prawdopodobnie ostatni albo przedostatni. E, tak jak mówię już od paru odcinków tej serii. No zobaczymy, jak będzie, mamy dwadzieścia trzy tysiące coinsów na naszym koncie, ale możecie zobaczyć, że tutaj tych zawodników mamy paru do sprzedania, znaczy paru sprzedanych, ten poszedł za całkiem przyzwoitą kwotę dwóch tysięcy, e, więc no, no rzeczy się sprzedają, ale powoli zaczynam nie mieć rzeczy, które sprzedawać się mają, bo tutaj oczywiście wystawimy sobie dalej tych zawodników, ale jeśli chodzi o graczy, którzy pozostają nam w klubie, to szybko wam pokażę, że tego już w zasadzie nie ma, ponieważ e, tutaj mamy paru zawodników złotych. Ci zawodnicy są już e, niesprzedawalni. E, Na kart srebrnych i brązowych sprzedawalnych już nie mam. Jeszcze chciałbym zobaczyć jednorazówki, tak dla swojej nawet ciekawości. No coś tutaj jeszcze jest, jeszcze jest parę kontraktów i tak dalej, więc w sumie są... Nie, wow! Mamy sześć kondycji drużynowych. Tego nawet nie zauważyłem. Okej, czyli to na pewno nie jest ostatni odcinek tej serii. Co oczywiście mega mnie cieszy, bo naprawdę lubię tą serię, mimo że często tutaj dostaję łomot. Słuchajcie, i cieszę się, że wy także tą serię lubicie. Za wszystkie łapki w górę, za wszystkie suby na tym kanale bardzo mocno dziękuję, bo tutaj się e, dużo dzieje, naprawdę. I, i bardzo mi jest miło z tego powodu, że cały czas jesteście. Wyświetlenia pod tą serią są naprawdę fajne. E, mimo tego, że ja tutaj popełniam wiele błędów i naprawdę wiedzcie, że bardzo to doceniam. A teraz zobaczmy, jaką formację dostaniemy na początek. Nie widzę nic, co by mi się podobało, przyznam szczerze, na pierwszy rzut oka. E, cztery trzy trzy defensywnie nie jestem fanem, cztery jeden dwa jeden dwa szeroko e, jeszcze nie grałem. Wiecie co, lubię wąsko, wąski wariant tej formacji. Weźmy sobie szeroki, zobaczymy, jak to będzie. A na, na początek dostajemy tutaj e, Pawla Nedveda. Biorę Nedveda, słuchajcie, bo jaką on ma wytrzymałość? dziewięćdziesiąt, czyli powinno starczyć w miarę, a reszta tych kart, no to żal troszeczkę. E, zobaczmy teraz napastnika Kun Aguero, proszę bardzo. E, weźmiemy sobie oczywiście gracza z Argentyny, jest jeszcze Timo Werner. Wygląda znakomicie, no ale Aguero jest wyżej oceniony, więc pójdźmy tutaj w stronę Argentyńczyka. Zobaczmy drugiego napadziora. Robert Lewandowski oczywiście. Nie taki, jakiego bym chciał, czyli niebieski. Na głównym kanale, słuchajcie, zrobiłem trzydzieści parę draftów chyba i, i, i naprawdę nie trafiłem ani jednego lewego. Masakra to była. Tutaj weźmiemy Aubameyanga za Ligę Europy. Powracają smutne wspomnie- wspomnienia wczorajszego meczu dla mnie. Nie wiem, kiedy wy będziecie to oglądali. No a tu weźmiemy sobie Eriksena. Co prawda niestety nie jest wersją T O T S swoją, ale wolę nie ryzykować tutaj braku połączenia, bo to jest naprawdę kluczowa karta na tej pozycji. Tu natomiast weźmiemy sobie Dawida Alabę, bo gdybyśmy na przykład dostali Kimmicha albo kogoś innego z Bundes, byłoby spoko. Cuadrado jest też fajny, ale jakoś mam ochotę wziąć tego Alabę, nie wiem czemu, po prostu weźmy go sobie, zobaczymy, jak to się dalej poukłada. Tutaj S P D, no to będzie Zanetti, który ładnie nam to wszystko połączy. My, czyli zobaczmy teraz prawego defensora, czy będzie Joshua Kimmich?
No Jozua, gdzie ty jesteś? No można było próbować tego Cuadrado brać w takim razie, bez Florencji. Bardzo ładna karta, wysoko oceniona. Jest też Lala, ale to nie jest ten najwyższy inform, więc weźmy... Najwyższy toc oczywiście. Więc weźmy sobie Florenciego, a tu Kalidou Koulibaly. Okej, może być. Zobaczmy kolejnego środkowego obrońcę. Ktoś z Serie A w takim razie byłby spoko. Serie A jest, ale to nie jest dobre Serie A, więc w sumie i tak go weźmiemy, bo no, Jonathan Tah też nie wygląda jakoś zjawiskowo. Chociaż w sumie wygląda lepiej niż Sylwestr. A, i to jest ten problem. Dobra, pójdźmy w tą jedną ligę z tyłu i zobaczymy. Myślę, że jeszcze uda nam się to jakoś połączyć z lewej strony. O Boże. Wow. No, no grubo, powiem tyle. Weźmy sobie w takim razie Luka Show, no i zobaczmy golkipera. Kto będzie? Fajnie, gdyby dało się to jakoś połączyć. Ja nie wierzę, no. No srogo. Co, co, co ja mogę powiedzieć? Weźmiemy Sommera oczywiście. No bo on gwarantuje jakiś tam link z kimś z Bundesligi, ale tutaj to wygląda naprawdę źle. Okej, tu za to zaczyna to nabierać kolorów. Trent Alexander-Arnold jest spoko. E, I wezmę go. Z tego powodu, że João Cancelo oferuje bardzo podobne linki do em, Florenciego oczywiście, więc wydaje mi się, że Alexander Arnold będzie tutaj lepszą opcją, gdybyśmy trafili na przykład Van Dijk'a albo kogoś w tym stylu. E, to wydaje się być najfajniejsze rozwiązanie. E, Van Dijk'a nie ma, ale jest Zle, którego tutaj raczej na razie nie mamy jak przyłączyć. Jest oczywiście Kimmich nie w wersji T O T S, ale jest Sanchez i weźmiemy sobie Sancheza, bo to jest naprawdę fajna karta, którą będziemy mogli sobie z tym Arnoldem połączyć. E, I zobaczymy, jak to będzie, bo tutaj nie widzę lepszego rozwiązania. Ten zawodnik jest naprawdę bardzo fajnym e, graczem, więc wrzućmy sobie to w ten sposób. Potem będę najwyżej obracał. Zobaczmy teraz od razu golkipera, czy będzie na przykład Hugo Lloris. Nie będzie. Jest Rui Patricio, który ma ocenę, który ma wzrostu metr dziewięćdziesiąt, w sumie to jest jak ocena ogólna u bramkarza. Wiecie co, tak się zastanawiam, kurczę, patrzę na tego Fabiana, patrzę na tego Rui Patricio. Powiem tak, jakby w tej serii, w tej serii jakby staram się wygrywać. I tak mi to nie idzie. Jest ten Łukasz, chodź do składu, chodź do składu, Fabian, będę... Będę zaszczycony. E, więc weźmy sobie Polaka, tutaj będziemy mieli miły akcent. Jeżeli to ma się wszystko zrąbać gdzieś po drodze, to i tak się zrąbie. Wydaje mi się, że różnica pomiędzy Fabiańskim a Rui Patricio naprawdę nie jest ogromna. E, a tutaj mamy kolejne rozdanie i jest Alan, który jest bardzo fajną kartą, która nam także pasuje, e, bo może pomóc Koulibaly'emu. Co prawda nie wyobrażam sobie, jak to się skończy z Zanettim na ławce rezerwowych, ale... E, Ale Alan jest naprawdę fajną opcją, wydaje mi się, że z niej skorzystam. Jest też Javi Martinez, no ale nie wybiorę Javiego Martineza po, ponad Alanem, sorry. Jest także Marcelo, ale Marcelo nie mamy tutaj zupełnie jak z kimkolwiek połączyć. E, jest też Pulisic oczywiście.
No tylko, że on także nie ma tutaj żadnego linku na razie, więc weźmy sobie tego Alana i zobaczymy, czy w ogóle wskakuje zgranie już teraz. Nie, na razie jest minus cztery. Ja nie żałuję tego wyboru, bo on z ławki naprawdę będzie robił różnicę, tak czy siak. Kolejne wybory mamy dosyć słabe, chociaż jest Eden Hazard i weźmiemy sobie oczywiście tutaj Belga, bo i tak nie było zbyt dużej alternatywy. Tu jest plus cztery, ale jeszcze sobie to obrócimy i mamy plus sześć. Dzięki temu już większość zawodników jest na przyzwoitym zgraniu. Zobaczmy w takim razie, co nas czeka w kolejnym wyborze. Okej, okej, jest naprawdę, jest naprawdę fajnie. João Cancelo odpada. Um, Alex Sandro. To jest chyba dobra opcja. Wydaje mi się, że tutaj możemy skończyć biorąc Alexa Sandro, bo e, dzięki temu obrócimy sobie Koulibaly'ego i będziemy mieli z prawej strony Aleksandra Arnolda. Neymar i tak byłby zmiennikiem, a po drodze może nam jeszcze wypaść. Słuchajcie, zróbmy to. E, zróbmy to. Normalnie rzuciłbym się na tego Neymara w ogóle i, i, i się cieszył, ale spróbujmy zrobić to troszeczkę inaczej. Weźmy tego Alexa Sandro, e, zamieńmy sobie to w ten sposób. Oczywiście to nie gwarantuje nam najlepszego zgrania, jakie może być, ale wydaje mi się, że grywalnie wychodzimy e, zdecydowanie bardziej na plus. No i zobaczmy, ostatnich parę pozycji, może ten Neymar jeszcze wypadnie, e, może wypadnie jeszcze lepszy. E, zobaczymy. Tutaj jest Lucas w naprawdę fajnej wersji, ale ja zdecyduję się chyba... Chociaż nie, no w sumie mamy, nie, jakby lewe skrzydło już jest obsadzone przez Edena Hazarda, więc nie, nie jest aż tak bardzo potrzebny ten Leroy Sané. A Lucas wygląda ciekawie i po raz pierwszy chyba ta karta mi poleciała w drafcie, więc wydaje mi się, wiecie co, że się zdecydujemy na Brazylijczyka. Naprawdę, no, rzadko mam z nim do czynienia, więc zróbmy to. E, troszkę, troszkę nowości i świeżości nam tutaj wpadnie. Kolejne wybory. Vinicius Junior, tutaj już nie ma żadnych wątpliwości. No i zobaczmy kolejnego zawodnika, który tutaj będzie, ok, jest Roussillon, e, tylko że no nie mam jak go wsadzić do tego składu, nad czym naprawdę ubolewam, bo to jest fajny zawodnik, e, ale no nigdzie go tutaj nie wrzucimy. Jest Acuña, który ma pięć gwiazdek sztuczek e, i wygląda naprawdę przyzwoicie. Nabil Fekir jakoś strasznie mnie nie interesuje. Jest także Willian. I chyba na Williana się zdecyduje z tych wszystkich kart, bo e, to nam daje więcej zgrania, plus sześć, bo bardzo ładnie tutaj pasuje Brazylijczyk. E, no i przydałby nam się jeszcze lepszy golkiper od tego Fabiana, nie ukrywam. Nie ukrywam, że także widać, że to jest mój draft, bo pojawił się tutaj Alex Del Piero. E, ale słuchajcie, no tutaj wydaje mi się, że wybór jest prosty i, i nazywa się Virgil. Bardzo lubię Kalidou Koulibaly'ego, no ale Virgil rozwiąże nam wszystkie problemy ze zgraniem w tym drafcie. E, nie mamy innego środkowego obrońcy z Premier League, a wtedy Fabian będzie miał pełne zgranie e, i, i to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Wrócimy wtedy do konceptu niestety z Luke'em Shaw na lewej obronie. E, no ale tak bywa po prostu, tak więc Virgil wskoczy sobie tutaj. Oczywiście mógłbym grać na lewej obronie Pawlem Nedvedem, ale nie wydaje mi się być to najbardziej optymalne rozwiązanie. I zobaczmy ostatniego zawodnika. Nie ma kart srebrnych, proszę bardzo.
E, jest Fabian Delph, ale to nie jest upgrade nad Luka Shaw. Jest Bergwijn, nie, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam, no musicie mi wybaczyć. E, jest, jest Riyad Mahrez, który ma bardzo dobrą kartę i wydaje mi się, że właśnie w kierunku zawodnika yy, Leicester, Boże, no tak, Leicester, kiedyś był zawodnikiem Leicester, zawodnika Manchesteru City się uśmiechniemy, bo wygląda naprawdę fajnie ta karta, pięć gwiazdek sztuczek jest naprawdę przyjemne, więc mamy dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania, na siedmiu zgraniach jest w tym momencie wtedy um, Van Dijk. I wiecie co, tak się zastanawiam, patrząc na ten skład, czy to się nie skończy przypadkiem e, jednak tym Nedvedem na lewej obronie, bo w ten sposób mamy siedem tu i siedem tutaj. Tu mamy oczywiście minus dziewięć, bo Aleksandro nam tu nigdzie nie pasuje, ale gdybyśmy wrzucili sobie tu um, ok, plus dziesięć. Tylko czy Paweł Nedved może być naszym lewym obrońcą? Słuchajcie, to jest bardzo dobre pytanie. E, I, I nie mam na nie do końca odpowiedzi. Gdybyśmy mieli kogoś bardziej defensywnego tam, to ja bym nie widział problemu, żeby go cofnąć i żeby jakby grał Zanetti jako lewy obrońca, bo on by sobie tutaj całkiem poradził, tym bardziej, że ma cztery gwiazdki słabszej nogi, więc w ogóle bym tutaj już nie widział problemu. Nedved na S P D sobie nie poradzi, a też nie widzę możliwości wrzucenia tutaj na przykład Alana, no bo to, to w ogóle nie działa i w ogóle nie pasuje. Szkoda, że nie mamy żadnej ikony, która by tutaj dobrze pasowała do centrum, bo to oczywiście mieliśmy skrzydłowych. No nic, pozostaniemy przy takim ustawieniu, słuchajcie, Eden Hazard pójdzie oczywiście na lewe skrzydło. Zobaczymy, jak będzie radził sobie ten Nedved. Jeżeli będzie grał słabo, mamy zawsze Dawida Alabę, który może z powodzeniem wejść na tą lewą obronę, na której gra bardzo często w Bayernie Monachium, w zasadzie ciągle. I zmienników mamy naprawdę dobrych, tak więc to mnie cieszy, bo i na S P O, i na napad, i do środka pomocy mamy bardzo przyzwoitych grajków, tak więc no zobaczymy, jak to będzie i jeszcze czas dobrać jedynie menadżera. E, tutaj w zasadzie każdy powinien się odnaleźć, bo nie ma nikogo, kto by nie miał pełnego zgrania. Oczywiście gdybym miał czeskiego menadżera, byłoby troszkę lepiej. Takiego nie mamy, więc niech będzie ten Belg, bo pomoże w zgraniu Edena Hazarda, który jest na lewym skrzydle. No wygląda to najlepiej. Zresztą to zestawienie wygląda naprawdę imponująco. No jest Aguero, jest Zanetti, jest Alexander Arnold, więc liczę, że coś tutaj się uda ugrać. No zobaczymy, jak to będzie z e, Fabiańskim przede wszystkim. No jeszcze trzeba ustawić formację, no ale tego już wiem, że nie chcecie, żebym wam pokazywał. Tak więc przechodzimy do pierwszego składu naszego przeciwnika. W ogóle chyba tam w klipie powiedziałem, że czas, że nie chcę wam pokazywać zmiany formacji. E, oczywiście chodziło o wytyczne. A propos formacji, dosyć ciekawy wybór mojego rywala, bo zdecydował się na trzech obrońców. E, bardzo mało zgrania jak na draft, ale z drugiej strony jakieśkolwiek zgranie miał Cristiano Ronaldo Toty dziewięćdziesiąt dziewięć. Mimo to ja dominowałem w całej pierwszej połowie, e, ale nie byłem w stanie zamienić tego na bramkę. I po jednej z moich kolejnych akcji był rzut rożny, po którym ja się pomyliłem. Przeciwnik miał kontrę No i Ronaldo dziewięć dziewięć, a w zasadzie jakikolwiek Ronaldo, nie myli się w takich sytuacjach. jeden do zera dla rywala po pierwszym strzale w tym spotkaniu dla niego. Jak możecie się spodziewać, nie byłem zachwycony tą sytuacją i to może dlatego popełniam kolejny kardynalny błąd w tym spotkaniu. Tutaj nie ma co w ogóle mówić, ta piłka powinna być zagrana górą, nie była, przez co ją straciłem, a potem to, co ja tu zrobiłem w obronie, jak tak na to patrzę, to ja się zastanawiam naprawdę, co ja czasami mam w głowie. Paul Pogba strzela, może lepiej mógł się zachować Fabian, ale jakby ja tutaj się zachowałem jak obrona West Hamu i tak jak w przypadku y, gry młotów czasami nie można mieć po prostu pretensji do Fabiańskiego, tak samo tutaj nie można winić Polaka. Wziąłem się za odrabianie strat. Pierre-Emerick Aubameyang w stylu Lacazette, piłka pod podeszwę, przeciwnik na plecy i bardzo mocne uderzenie w kierunku bramki sprawiły, że złapaliśmy kontakt z, rywa- kontakt z rywalem, no ale jeszcze troszeczkę pracy było potrzebne, żeby tutaj wyrównać. No i na pewno swoją cegiełkę mógł dołożyć Aguero, który najpierw został poszkodowany, a potem podszedł do wykonywania tego rzutu karnego. Jednak stare przy-, piłkarskie przysłowie mówi, że poszkodowany nie powinien strzelać jedenastek, a ja jedenastek nie powinienem wam pokazywać, bo kiedy gram samemu FUT Champions, to większość wykorzystuję, ale kiedy wam to pokazuję, to kończy się to tak jak teraz. No i nadal przegrywamy aż do minuty dziewięćdziesiątej. Paweł Nedved, przesunięty na środkowego pomocnika ofensywnego, popisuje się znakomitym uderzeniem zza pola karnego, dając nam wyrównanie w ostatnich sekundach tego spotkania. W, na, w jego miejsce na lewą obronę wchodził Dawid Alaba, no ale nawet znakomity Austriak nie był w stanie mnie uchronić przed moją głupotą. Przyznam szczerze, grałem cały czas, zwykle w ogóle gram tak te wznowienia, że do boku i do przodu em, wypuszczam swojego skrzydłowego. Tu się nie spojrzałem, po prostu to działało na niego cały czas. Popełniłem błąd. Fabian mógł obronić, ale po raz kolejny po takich błędach ja naprawdę nie mogę mieć pretensji do bramkarza. Em, no i mamy minutę sto trzynastą. Alan stracił piłkę w środku pola karnego, ale jeszcze ją odzyskał, podanie do Aguero i ten nie mógł się pomylić w tej sytuacji, dając nam wyrównanie trzy do trzech. Zrehabilitował się za ten rzut karny. Przechodzimy jeszcze do minuty sto dwudziestej trzeciej, ale na szczęście, albo i nieszczęście, chociaż rywal był przy piłce, było to ostat-, był to ostatni gwizdek rywa-, em, rywala, chociaż w sumie sędziego, łatwo czasami pomylić, e, w tym meczu. Miałem jedną przewagę przy tych jedenastkach, kiedy zobaczycie sobie pierwszy rzut karny zmarnowany przeze mnie. Przeciwnik trochę szybko się położył bramkarzem, nie wiem, czy to była kwestia połączenia, czy po prostu jakoś szybciej, e, chciał się rzucić, tak czy siak łatwiej, dzięki temu strzelało mi się karny, bo mniej więcej widziałem, gdzie idzie golkiperem. Tutaj mamy rewanż za Mistrzostwa Europy, Fabian kontra Ronaldo. Jak widzicie, Portugalczyk niestety dla rywala nie wykorzystuje karnego, w przeciwieństwie do Aubameyanga. Tutaj mieliśmy starcie legendy Arsenalu z obecnym zawodnikiem Arsenalu. No i wygrywamy. Naprawdę byłem szczęśliwy, bo ja w tym meczu no miałem inicjatywę, byłem lepszy zdecydowanie i, i byłbym zły, gdybym po tych swoich błędach przegrał. Nie byłbym zły na grę w żadnym stopniu, tylko byłbym zły tylko i wyłącznie na siebie, gdybym to spotkanie No, no stracił. Tu bardzo dziwna sytuacja, jeden do jednego był remis, przeciwnik strzelił gola, wyrównał, a potem się rozłączył. Wydaje mi się, że to jest jakiś glitch, który mi nie daje zwycięstwa, a jemu prawdopodobnie nie zaliczył porażki, bo innej opcji nie widzę, po prostu jakby przestał grać, potem się rozłączył. Więc widzimy się z kolejnym składem rywala, który był naprawdę genialny. Ta jedenastka wyglądała bardzo, bardzo dobrze. No i sam rywal był też niczego sobie, miał ładnie opanowane strzały z dystansu. Tutaj widzicie moja strata w środku pola, piłka do Lacazette, tutaj time finish i naprawdę fantastyczny gol Francuza z Arsenalu, ale to, co działo się potem, naprawdę, tego nie rozumiem. Aubameyang, to był strzał driven. To, że on nie wszedł, to rozumiem, ale jak mógł pomylić się mój zawodnik w tej sytuacji, piłka nie wpada do bramki i takie rzeczy, nie, nie wiem, no nie, nie śniły się filozofom i znana nie tylko odpowiedź Mo Salah, tu kolejna sytuacja, to Aguero nie trafia do pustej bramki, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec emocji w tym spotkaniu. Ym, mamy piłkę w środku pola, Aubameyang, fantastyczna klepka w, między moimi zawodnikami, wypuszczono Aubameyang na pozycję, e, tutaj zmylony obrońca, wchodzi do środka, podanie i po raz kolejny Aguero Tots nie jest nawet w stanie trafić do bramki. No i mój rywal, wystarczyło, że będzie miał jedną akcję i ją wykorzysta i mamy już dwa do zera, a ja mam kolejną sytuację, zejście do środka mojego zawodnika, który, który był na skrzydle, Junior po, powstrzymany przez Aguero. Powiedzcie mi, jak ja mam się nie denerwować, kiedy gracz takiej klasy jak Aguero z takim ustawieniem w ataku wbiega pod nogi mojego zawodnika. Tak więc przegrywamy to spotkanie w absurdalnych okolicznościach. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, bo no byłem lepszy od tego przeciwnika, przepraszam. Jak przegrywam te mecze, jestem w stanie przyznać, czy ktoś był lepszy. Ale jak moi piłkarze, jeżeli Tots, e, jeżeli Tots Aguero nie trafia do pustej bramki, ja nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, no. Jeżeli Tots Aguero zderza się w moi, z moim zawodnikiem w polu karnym, ja nie mogę podać. A, i te statystyki zupełnie nie oddają tego meczu, jakby... Ah. Ja nie chcę narzekać, chcę, żebyście mieli udane poranki przy tych odcinkach, jeżeli oglądacie je rano, ale... No czasami po prostu człowiek nie wytrzymuje, bo to, to już jest ponad moje siły, naprawdę. Czułem się dobrze w tym meczu, byłem od niego naprawdę lepszy. Ja, jak mój zawodnik nie jest w stanie trafić do pustaka z, z dwóch metrów, tylko wali po słupku, to ja już, ja już naprawdę nie wiem. Widzieliście, ile takich sytuacji było? Foket, to jest bardzo, bardzo dobre podsumowanie te, tego draftu. Foket albo, albo fuck it, bo, bo no, no nie da się po prostu. Nie da, aczkolwiek proszę bardzo.
Całkiem przyzwoity zawodnik po raz kolejny. Za niego może się okazać, że zaraz zgarniemy dwójeczkę. Tak po prostu. E, tych wszystkich srebrnych, przyznam szczerze, ja i tak wystawiam po prostu w ten sposób. Nie chce mi się często patrzeć na ich ocenę ogólne. Jak ma zejść ktoś drogo, to i tak zejdzie drogo, bo licytacja to e, załatwi, a jeżeli nie zejdzie, to wtedy zmieniam ich, lis-, e, zmieniam ich ceny po prostu e, na kup teraz. E, dużo z was w ogóle zabawne jest to, że proponuję, żebym sprzedawał wielu tych zawodników e, na kup teraz dużo niżej niż powinienem ich sprzedać. Że no, no jakby nie rozumiem trochę tych komentarzy, ale no dobrze, jakby ka-, każdy ma swój pogląd na daną sytuację. E, tak czy siak, no tutaj tych srebrnych sprzedamy, zobaczymy, co będzie w tych złotych paczkach. Może po raz kolejny szczęście się do nas uśmiechnie jak w poprzednim odcinku. Ja muszę przyznać, że naprawdę, no jestem zły na ten mecz i to jest takie spotkanie, po którym każdy byłby zły, no. No ta, tam, tam on nie miał za dużo argumentów po swojej stronie, no serio. E, to wędruje oczywiście na listę transferową, jak tak patrzę, to kondycje pewnie nic nie będą kosztowały teraz. Tak jest, więc em, to możemy sobie na spokojnie już squicksellować wszystko, zawsze trzysta monet, które zyskamy teraz, a nie będę musiał tego wyprzedawać z klubu. No i zobaczmy, złotą paczkę premium. Oczywiście tutaj nic nie będzie, bo też nie wymagajmy od tych paczek czegokolwiek, bo to była druga runda. Środkowy pomocnik e, Zakaria. E, Tego zawodnika miałem w wersji futmasowej w, w ciągu roku na głównym koncie, z tego co pamiętam. Myślę, że... A nie, patrzcie, on coś teraz kosztuje, bo przecież e, są S B C o zawodników z Bundes, e, więc go sobie wystawmy od tysiąca trzystu, on się ładnie wylicytuje. Tych e, panów sobie damy na listę transferową, te leczenia. Zakładam, że nic nie kosztują. Były czasy, kiedy leczenie stopy kosztowało dużo w którejś Fifie, ale to nie jest ta FIFA. To się sprzeda pewnie, chociaż strzały podania... Mm, może być ciężko. Zobaczmy jeszcze Serie A. E, Serie A raczej nam się to nie sprzeda, więc to sobie quicksellujemy. No i co mogę powiedzieć, słuchajcie, strasznie żałuję tego meczu. Jakby nieważne, co wy tam będziecie pisali w komentarzach, ja będę żałował tego spotkania bardziej, bo naprawdę nie byłem gorszy od mojego rywala w tym meczu. Ja jestem w stanie to przyznać, jeżeli ktoś jest lepszy, ale tu, no bez jaj, no to było parę metrów do pustaka i ile tych sytuacji takich zmarnowanych, no serio!